Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień, kolejne przygody. Moi drodzy, w dzisiejszym filmie będą poszukiwania w miejscu, gdzie wyszedł skarb. Byłem tu już chyba 4 czy 5 razy i dzisiaj będziemy poprawiali ten skarb albo próbowali znaleźć jakiś inny zaczątek czegoś większego bądź mniejszego. Jestem na zaproszenie Świętokrzyskiej Grupy Eksploracyjnej. Obudziliśmy się przed chwilą, bo wczoraj tu już przyjechałem. I jedziemy na miejsce zgrupowania. Także zapraszam serdecznie na film. Nocka w takim miejscu spędzona. Tu jest Maciej, kierownik grupy. Tu mieliśmy taką swojskie miejsce, naprawdę bardzo przyjemne jest. Piekielnie fajnie. Się spało i trzeba już się uruchamiać i jechać, bo gonią. 3 minuty i jestem na miejscu. Spakowani, gotowi, przed nami teraz wędrówka na miejsce docelowe. Przez las. Włączyłem. Ile? 10. godzina jest. Zobaczymy, ile połazimy. Ładny las. Jesteśmy już w miejscu docelowym. Tutaj trzeba wyżyłować detektor na maksa, żeby jakiś sygnał w ogóle znaleźć. Są takie malutkie żelaza. Bardzo dużo się kopie fałszywych sygnałów od korzeni, od kamieni wszelkiego rodzaju. Ja Wam pokażę, jak mam wersę ustawioną. Więc tak, 20 to nawet więcej mogę sobie, 30 czułości. Całkowicie detektor otwarty, filtr gruntu dwójka. Tutaj te ustawienia dźwięku to mam najwyższe herce, żeby był ten ton wiodący taki piskliwy. Z dynamiki multitony. SAT mam trójkę. Mam 31 kHz i program Dual Park. I tutaj miałem czysty sygnał od żelaza i jak go zacząłem kopać, to ten kamień został usunięty i teraz słuchajcie, a było czyste żelazo. A to jest prawdopodobnie kolor. I się rysuje tam 70. Może to jest żelazo, ale wykopmy to. Zaraz się włączę. Niestety jakieś żelazo. Jeszcze muszę namierzyć. O. I wszystkie detektory, z którymi chodzę, jak jest bardzo głęboki jakiś taki kawał skorodowanego żelaza, to biją wysoko po prostu jak na kolor. Normalna sprawa. Zaraz to oczyszczę i zobaczę, co to w ogóle jest. To jakiś, nie wiem, żelazo stare. Pierwszy kolor na dzisiaj to Kawałek pierścienia wiodącego. Tu z tej dziury, która mnie kosztowała dobre 15 minut, kolorek wyszedł w końcu. Zrobimy tak. Zrobimy tak. I Rutusie, współpracuj. Nie tutaj. Nie tutaj. Tutaj. Mam nadzieję, że to nie śrucina jakaś. Chyba to widzę. Kawałek ołowiu, no. Kawałek tej obadziewia. Kolejny sygnał z tego lasu. I taki brązidło albo znowu pierścień wiodący. Chociaż coś od czegoś, no. No to kopiemy. Będzie moneta w końcu. Co to? Oj, oj. Jakieś... No co to? Znowu pierścień wiodący, jakieś brązidło. Dzień dobry, Kindziuś.
A, dzień dobry, witam serdecznie.
W tobie nadzieja, co żeś znalazł.
O,
O. Z tego już żelaza to mało co zostało. Tutaj widzicie takie coś ciemnego.
no, ale jak obrosło, nie?
No, cień po przeszłości.
Dokładnie.
Jak to ten pan prezydent Andrzej Duda śpiewał? Ostry cień mgły. Dokładnie. Ludzie, moneta! To będzie pierwsza z wielu, prawda? To będzie pierwsza z wielu. Ludzie, moneta. Wiecie, pierwsza moneta po 3 godzinach. Nikt nic nie znalazł. Ale ja nie wiem, co to za moneta. Trzeba będzie ją podczyścić. No mam jakąś monetę, cholera. Trzeba będzie ją podczyścić, bo nic nie widać, Karolino. Zobacz, Karolino, moneta. <laughs> Umiesz coś na niej doczytać?
O rany, nie.
No, to szukamy tutaj w tym miejscu. Zaczęliśmy gnębić tylko tej monety. I patrzcie, żubr. Kawałek żubra, rozpoznaję tą puszkę. Czy tutaj co to masz? Sapek chyba, nie? Coś takiego grubego jak sapek.
No, możliwe, nie wiem, czy...
Ale fajne. To pokręćmy się tutaj. To jest pierwszy punkt zaczepienia dzisiaj w ogóle.
Tak, dokładnie, bo to może być...
No możemy się w kółko pokręcić. Pik, pik, pik.
Proszę.
O, dziękuję, Kindziusi, dziękuję. Popatrzcie jeszcze na monetę może.
Jesteś dumny z siebie, że wykopałeś dobrą paczkę.
O, coś będzie. Małe, że... O, o!
Dobra, wykopiemy się, zobaczymy. O, już widać gwizdka. Trudno się mówi, żyje się dalej. Oby nie jedna. Kolejna moneta, kolejna moneta.
Rynia tym razem.
Kolejna moneta Renia trafiła.
Mam i ja.
Pokazuj, co to kindziuś jest.
No, ciężko będzie znaleźć.
Ciężko?
A, co tu jest napisane?
Dobra, to schowajcie to gdzieś, ja idę w swoje...
Masz, Renia, ten.
Jeszcze chcę zobaczyć jeszcze.
Ja idę w swoje krzaki.
Bo te stare monety, one nie miały takiego...
Tu kopał chyba, co?
Co?
Ktoś tu kopał?
Coś tu może to i rzymy. Coś tutaj.
Nie, to, bo tu mogło postanowiła
Coś tu jest może. Jakiś większy sygnał. I coś starego chyba. Coś mi to mówi.
O.
To jest ciekawe, bo to jest z dziurką w środku. No to jest... To może być bardzo ciekawe. Śmigło od samolotu. Albo sztabka żelaza średniowieczna. Płacidło. Pod takim drzewem Karolina namierzyła, ja wykopałem. Będzie na szczęście? Może. Trafia do tej grzywni. Się wydaje, że to płacidło. Koło tej jednej monety Reni były jeszcze dwie
Nie, nie.
3.
i łącznie są trzy. Nic na nich nie widać.
4.
Cztery z moją, ale moja jest chyba inna.
Z moją.
Aha, bo przecież ja... No tak, cztery. A ja też moją pięć. Czyli taki urobek na razie z dzisiejszego dnia. 5 monet w jednym miejscu, takich samych.
Ale pięć takich samych, nie? Może depo jakieś.
To są kopiejki.
To są kopiejki, tak myślisz? Ale te bardziej, te starsze.
Nie, wiesz co, 1900, 1800, końcówka 1900.
1700. Tak?
Po rancie, bo kwadratowy jest.
Któraś z tych miała, wiesz, oni mają zagłębienia, czyli tak jak wiesz, te kopiejki, nie?
Mhm.
Wiem, o co ci chodzi.
No.
Masz...
Tak, i to, ale ranty mają kwadratowe i te miały XIX-wieczne.
Bredzisz.
Oj tak, mówię.
<laughs> Bredzicie.
Już podcięły skrzydła.
Dobra, to do kupy piątka dla pana organizatora. Pierwszy traf odnośnie płacidła mógł się okazać ośmieszający mnie. Być może to jest klucz po prostu jakiś. Bo tu jest niby to kwadratowe. Nie wiem. Nieregularny ten klucz. Być może taki wygięty jakiś mocno. Nie wiem. Pożyjemy, zobaczymy. Idziemy dalej? Gdzie jest jakiś cel? Gdzieś tam daleko? Te krzaki tutaj to tam o. No dobra. Podkówka, raczek, coś takiego. To trochę starsze jest. No to pakujemy to tutaj. No i las się całkowicie zmienił. Schodzimy z góry. I no były dość mocne krzaki. Nawet nie miałem chęci, żeby wyciągać kamery. Teraz się chociaż troszeczkę tak, wiecie, zrobiło więcej miejsca pomiędzy tymi krzakami, drzewami i jest raźniej.
Może zooma takiego.
A zbita jest, zbita jest, pięknie widać.
Nie chcę mu się iść tego zooma.
<laughs> Na dzisiaj chyba ludzie koniec poszukiwań, bo 4 godziny za nami, 4 godziny 15 minut i nie podpaliło nas żadne znalezisko i takiej motywacji trochę nie ma, żeby prowadzić poszukiwania. Kindziuś jedynie ma jakiegoś dzisiaj hasacza włączonego. No i idziemy z powrotem chyba do aut. Może jeszcze wieczorem gdzieś połazimy, zobaczymy, pożyjemy. Wróciliśmy do autek, jedziemy teraz się obkupić. I co? I ten. I potem jedziemy na nasze miejsce docelowe. Spoczynku, bo w dniu jutrzejszym również poszukiwania tutaj i oby się jutro coś udało namierzyć fajnego.
A właśnie do środka, jak do tego, to tak się
Mamy kolejny dzień poszukiwań. Godzina 10. Jesteśmy w trochę innym miejscu. Decyzja poszła, że idziemy w miejsce, gdzie wychodzi pełno dewocjonali i monet. Tylko po drodze trzeba trochę do góry mocno wejść. I Kindziuś mnie prowadzi, żeby mi pokazać, gdzie znalazł na poprzednim takim wypadzie srebrną fibulę i się pokręcimy tam koło tego miejsca, gdzie ona została znaleziona. Takie zwykłe miejsce, jeszcze jakaś butelka, jakiś papierek po papierosach, bo to tutaj znalazłeś ją, ja?
No to ja to położyłem, żeby wiesz.
Żeby pamiętać, że tutaj ta fibula wyszła, no. Na takim uboczu. No to szukamy.
A zobacz, masz całą butelkę tych chrabąszczy.
Petów? Cała butelka chrabąszczy. A bo one tam faktycznie wchodzą i umierają, no.
Mówię.
Niestety drugiej fibuli nie znaleźliśmy i przenieśliśmy się już dalej, z jakieś 300-400 metrów w górę. No i mam pierwszą monetę. Trochę ta moneta pozostawia do życzenia, co? Da radę ją zidentyfikować? Pewnie, że raczej nie. Znak X na drzewie. Czyżby to przypadek? Jest moneta, którą potrafię zidentyfikować. Boratyna. I ponoć tutaj od boratyn się zaczęły dwa skarby. Więc zboczyłem z kursu, który zazwyczaj tutaj obierałem. 3 razy. Jak to byłem? To jest chyba czwarty raz. No i to pokręcę się tutaj. Może tutaj gdzieś te boratyny doprowadzą do czegoś większego. Ta boratyna na razie. Prześliczny sygnał. Tamta boratynka była dosłownie z jakieś 3 metry tam. Dobra, to jest na samym wierzchu gdzieś. Nie mam pinpointera z sobą, ale słyszę przez nasycenie, że to jest bliziutko. Skorzystajmy z profesjonalnego narzędzia, takim jakim jest kijek, żeby wygrzebać tą, podgrzebać tą monetę. O ile to moneta. Chciałbym, ale no wszystko na to wskazuje. No i jest. Jest jakaś moneta, ale to nie jest... To jest 2 złote z PRL. O Jezus Maria. Kolejna podkówka raczek. Podkówka albo raczek.
Tydyn! Teraz mała przerwa. Dostałem cydera. Nie cydra, tylko cydera. To się różni tym od cydru, że to jest bezalkoholowe. Cyder. Posmakujemy. Dziura! I taka moneta. Była głęboko, ale co z tego, bo i tak nie wiadomo nawet, co to jest. Taki cień po tej monecie. Z tej dziurki polskie 10 groszy. Śliczne 10 groszy. Zróbmy tak. I zróbmy tak. Który rok? Pewnie 23. Karolina znalazła taką samą monetkę. Tak, 23. Same, same. Minęło półtorej dnia, a ja zrobiłem żabi skok, teleport, jak zwał, tak zwał. I jestem na Śląsku. Jestem w domu. O, jaki piękny napis. Nieciekawie tu jest w tych Katowicach. Zacznijmy od tego, że jest ponad 30 stopni, a ten dach jest tam ze smoły u góry, czyli smołą jest pokryty. I w mieszkaniu jest około 35 stopni, więc <laughs> siedzę w busie tutaj. Przyjechałem wczoraj i byłem już w Odyńcach w dniu wczorajszym. Mamy dzisiaj wtorek chyba, środa, nie wiem nawet. I kurde, no, śpię w busie, siedzę w busie, bo się nie da wytrzymać w tej chałupie. Bezsensowne jest to. Muszę poszukać jakiegoś kawałka ziemi chyba dla siebie. No i co? Poodbierałem jakieś tam poczty, głupoty. Zaraz wam pokażę od dziadka pismo. Jadę za chwilę na Odyńce, bo muszę zdać trochę rzeczy. Już mam tu je przygotowane. Ale siedzę tutaj w busie. Mam już godzinę 13 i się robi za ciepło w tym busie. I będę zaraz stąd uciekał. Jakieś tam awizo do odebrania były i w końcu przyszło chyba finalne pismo z tego, że już na 100% mam przekazać tego dziadka na wypadek wojny. Jest to trochę drażniące, bo chyba były 4 pisma. Wiecie, 4 pisma były. Najpierw było pismo z komendy wojewódzkiej, że oni chcą to. Potem kolejne pismo, które mnie informuje, że to poszło do tego prezydenta miasta. Potem prezydent miasta wysłał, że przyszło do niego. I chyba to jest czwarte pismo i w końcu już jest chyba ustalone. Chyba że jeszcze jedno dostanę. No o tym, że dziadek Volkswagen jest na wypadek mobilizacji przeznaczony dla komendy wojewódzkiej policji. Co jeszcze się zadziało? Wyciągnąłem wszystko z busa, wywaliłem wszystko, co niepotrzebne i wyrzuciłem wszystko, co potrzebne. I <laughs> nie wiem, chyba z jakieś dobre 70 kg zbędnych rzeczy powyciągałem. Jakieś przeróżne rzeczy, głupoty jakieś. I czyściej mam w busie. Posprzątałem go całego. Na myjnie jeszcze chcę jechać. No ale jedziemy teraz na Odyńce zobaczyć, co tam chłopaków. Myk! Odpalił, od razu klimę puszczamy, bo to nie ma żartów. I co? Mogę? Mogę jechać, mogę. Tylko chcę jeszcze wam pokazać, że już na nowym oleju tysiak zrobiony. Zanim odwiedzimy Odyńce, to jeszcze pojedziemy na moją miejscówę ulubioną na Morawie, bo tam się zadziało bardzo dużo. Raz zbiornik, nazwijmy to, ucywilizowali z dzikiego, czyli wylali beton. I dwa, zrobili zarąbisty parking, z tego co tam patrzyłem. A tutaj pozdro dla chociaży z Baterpolu. I szopienice. Obczajcie, co tu się zadziało. Tu zawsze tam przy tych pociągach się tam zatrzymywałem. A teraz coś takiego tu się od Janie Pawliło. Wjazd na parking jest z tej strony. I widzę, że stoją tu czasami nawet i kampery teraz. Takie zwykłe kampery. Tam robią jeszcze nitkę kolejową. Tutaj chyba kamper stoi. Chociaż nie wiem, to jakieś chyba auto, nazwijmy to, z jakichś służb. I tutaj taki parking wywalili. I już tu jedną nockę spałem na tym parkingu. Dokładnie tam, gdzie ten tir. Tylko nie wiem, czemu ten tir tu tak stoi. I tam jest miejsce do zawracania i ludzie zatrzymują. To jest też dobre. No ale ja dam radę sobie tutaj zawrócić. Katowice się zmieniają. Wszędzie ten bruk i beton wylewają. Tutaj znalazłem tyle obrączek, że to się w pale nie mieści. Pamiętam, miałem dwie obrączki na przestrzeni chyba 3 minut. Tutaj między tymi szuwarami kajś. A to główne kąpielisko tutaj zawsze było. I tutaj się coś zadziało. Ile tu łańcuszków powyłaziło, tych pierścionków srebrnych to na kilogramy. Naprawdę na kilogramy. Telefony tu pamiętam wyłaziły takie stare. A tu nawet pomost zrobili. Nasypali piachu. No i tu, gdzie było kąpielisko zawsze główne, to dalej jest. A tam jest ten pomost. Zaraz tam wejdziemy. A tu wszędzie jakieś takie coś porobili. Tu chyba ubikacje są nawet. Z tego co słyszałem, ale że są czynne, to nie wiem. Tam przebieralnie, prysznice. No ciekawie, ciekawie. Tu są rejestrowe stanowiska archeologiczne. Cmentarzysko przeworskie. Coś tam, coś tam. Tu wywalili coś takiego, żeby ludzie na wózkach mogli sobie zjeżdżać tu nawet. Proszę bardzo. Fajnie. No, trochę betonu więcej, ale fajnie, no. Tam jeszcze jakąś kładkę dali. O co to chodzi? Nawet wjechać można do wody, patrzcie. Tu można przyjść z detektorem. Gnębiłem to mocno, ale i tak można przyjść. Fajnie, fajnie. Dobra, tak to wygląda.
Może przyjdę tutaj nawet z detektorem dzisiaj. Tu jest ta miejscowa, gdzie znalazłem ten sygnet złoty z tą monetą. Ale tu też ciekawie porobili. Za kilkadziesiąt lat się za borki będą brali. Kanał zrobili między Borkami a Morawą. Proszę bardzo. Można przepływać kajakiem. I się jeszcze wymiesza ta woda z borków czarna z tą czystą tutaj. No jest nieźle, fajnie to wygląda. Na Śląsku jakoś nie wpadli na to, żeby wszędzie znaki dawać. Łąka kwietna, trawnik, nie deptać. Jakoś sobie chyba tu na Śląsku poradziliśmy bez tych znaków. A po drugiej stronie zbiornika drugie kąpielisko i tam nikogo nie ma. Teraz tutaj ludzie będą przyłazili. Dobra, mi się podoba. Jestem na tak. Sosnowiec Centrum, co tu się zmieniło? Jakieś takie coś, jakąś taką kopułę postawili. Zaraz koło dworca. Koło kopuły, po drugiej stronie kiepura dalej osrany stoi. Stoi kiepura osrany, stoi kiepura osrany. Dobra, Timken też stoi. Nic się tu nie zmieniło. No, dojechałem do Odyńców. No i co? Manticore. Bardzo podobał mi się ten detektor. Bardzo podoba mi się ten detektor. Na pewno swojego ogarnę, bo to jest od Kuby. I muszę mu teraz przemienić sondę na dużą, bo ja już sobie kupiłem małą i sobie kupuję swojego Manticora. Tego muszę wysłać na gwarancję, bowiem głośnik się zepsuł. Głośnik się w nim zepsuł, no. Ale zepsucie tego głośnika jest co najmniej dziwne, bo po włączeniu ten detektor działa normalnie. Zostawię go chwilę włączonego i on przestaje działać za chwilę, to jest dziwne. Dobra, niech on tu leży, ja się tutaj ogarnę z tym i jak się rozwali już ten głośnik, to się włączę. O kurde, wystawili. Systemy solarne. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, młody.
Dzień dobry.
Co to za łakocie? Gdzie wszyscy? W drugim lokalu.
Szukają hali.
Szukają hali.
No pojechali, no, zostawili mnie. Takie cwaniaczki.
A ja ci przyniosłem Manticora na gwarancję.
Ale działa.
No właśnie chcę zrobić tak, żeby nie działał. Czekam, aż skończy i wtedy nagram dla serwisanta. Próbuję zmusić ten detektor do tego, żeby ten głośnik się przestał odzywać i zobaczcie, co znalazłem w piaskownicy. Tutaj już jakaś moneta wystaje. 20 groszy. Ale tutaj jest sygnał na 2 złote. Jaki mocny. Jest coś. <laughs> Po co ja mam na Bałtyk jeździć, jak mam przed firmą tą <laughs> piaskownicę i można monet się nadziobać.
Jeszcze coś znajdziemy? To już zbrojenie. Dobra, zaraz jeszcze zobaczymy, czy coś wyjdzie. Tu jakieś dziadostwo raczej. Głęboko ktoś zakopał. Dobra, przejdźmy. 70 to będzie autko jakieś? No nie gadajcie, że pierścionek jeszcze w naszej piaskownicy znajdę. Co to jest? Autko, tak jak mówiłem, drzwi z autka. <laughs> Obczajcie to. Telefon. <laughs> I tu jest właściciel jeszcze tego telefonu. Trzymaj. <laughs> Na szybko. Jeszcze tu jest drugi sygnał taki głęboki. Tu jest jeszcze drugi taki duży sygnał. Telefon miesiąc leżał ponoć. Zobaczymy, co to jest. To chyba jakieś autko. Ta, rozpłaszczone. No to mamy fanty z piaskownicy. I nie chce się ten głośnik zepsuć, tak jak się psuł za każdym razem, jak wychodziłem. Jeszcze 50 będzie na picie. Szybkie podsumowanie. 3 zł prawie i 3 autka telefon oddałem. No i tutaj... Dzień dobry! Dawno żeśmy się nie widzieli.
Dzień dobry,
Oj, Tomek jak pogada, to się włącza. Wyonozujemy sobie busidło. Trzeba zamknąć. To się włączało jak, tak? Nie. Turning. Jak to się włączało? A już działa. Zamykamy. Dobra. Niech się robi. Głośnik w Manticorze chyba wygląda na to, że jest sprawny. Tam pewnie miał jakieś fochy po tej wodzie. A tutaj jest ściana rzeczy do kamperów. Mamy lodówki, mamy Victrona, czyli te wszystkie regulatory napięcia i tak dalej. Mamy przeróżne przetwornice, wszelkiej maści jakieś odkurzacze. Asortyment kamperowy rośnie. I ten tutaj mój brat i spółka mają takie ambicje, żeby powstał serwis. I cały czas szukają jakiegoś miejsca, gdzie moglibyśmy taki serwis otworzyć, ale jest bardzo trudno. Może się za niedługo uda coś takiego znaleźć. Na pewno jak się coś w tej kwestii wydarzy, to będę informował, bo sam bym chciał skorzystać z tego serwisu, aż wstrzymuję się z pewnymi rzeczami w busie. Na przykład okno dachowe z tyłu. Dam radę bez, ale by się już przydało. Taką halę wypaczyli.
Tylko się zastanawiam, gdzie to jest, gdzieś na Zagórzu ponoć. Trzeba będzie poszukać. Tu byłby sklep, <laughs> a po prawej tam, to patrzcie, ile miejsc parkingowych, a tutaj hala z serwisem na kampery. O, kibelek nawet jest. Tu jak na hucie w tym <laughs> no, jak w przebieralni, no. Wybiła godzina 17 i zobaczcie, z kim i z czym będę jechał. Te czwóreczka, ja będę jechał, ja prowadzę. O, patrzcie, jak fajnie, jak było słychać, jak to pięknie chodzi. No i jedziemy dziadem. O kurde, jak to dziwnie lata. Ty, to nie jest zepsute?
Nie.
Jest wszystko inaczej. I serwis znowu się świeci. Poznał się, poznał się. Ty dzisiaj nim jeździłeś?
Chwilę.
No dojechałem do firmy, przesiadłem się w kobyłę i się zastanawiam, gdzie jechać, ale jadę poplanować na Hubertusa. Nie chcę jechać na tą miejscówę, co dzisiaj tam byłem, ze względu na to, że no są 33 stopnie i jest za gorąco w słońcu. A tam na Hubertusie są krzoki i jest ciemno i jest o wiele chłodniej, że widzimy się na Hubertusie, tylko że od strony Mysłowic. Dobra, dojechałem na Hubertka. Cisza, spokój, od razu chłodniej w tej zieleni. I idę jeszcze na zakupy przed usadzeniem dupska na krzesło. Byłem na zakupach, jakieś tam pierdoły i teraz tu oglądam YouTube'a i się trzeba pożegnać z wami. Tak więc nie pozostało mi nic innego jak powiedzieć dobranoc. Tak, tak. Jak się podobało, możecie zostawić pierdoły. Powrót na Śląsk. Na razie tutaj coś pognębimy.